Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Moi drodzy, jak to po weekendzie, alko poniedziałek, także mocne, intensywne, ekstraktywne piwa. No i w tym tygodniu perełka. Słuchajcie, w zeszłym tygodniu się nie udało, byliśmy przez weekend na małej wycieczce na Podhalu, a w tym tygodniu ze mną jest, i to nie byle jakie piwo, premiera. Słuchajcie, premiera z Browaru Zamkowego w Cieszynie, Grand Champion edycja dwa tysiące dwudziesta druga. Rauchbock, słuchajcie, według receptury Mateusza Haberki. siedem przecinek osiem procent alkoholu, pleta, plato, pleto, siedemnaście i pół plato, czterdzieści osiem E B C. Słuchajcie, i trzydzieści I B U, dodatkowo również taka informacja na etykiecie. Mega się cieszę, że mam szansę w ogóle spróbować teraz to piwo. W zeszłym roku pamiętam, że Wee Heavy próbowałem i było naprawdę bardzo, bardzo smaczne i mega mi podeszło. Tym bardziej również się cieszę, że takie style klasyczne, no tym bardziej zyskują uwagę, chęć i tak dalej, wracają po prostu do browarów, także mega z tego powodu się cieszę i myślę, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim tak naprawdę piwa klasyczne mm, mocniej, mocniej jeszcze zawitają na naszym rodzimym rynku, ale może o tym kiedy indziej w jakimś podsumowaniu oraz w planach na przyszły rok. Słuchajcie, jeżeli chodzi natomiast o to piwo, morska opowieść jest z boku etykiety. Rauchbock to tradycyjny styl piwa wywodzący się z miasta Bamberg, położonego w bawarskiej Górnej Frankonii. Jego charakterystyczny aromat pochodzi ze słodu, który suszony jest dymem bukowym. Dzięki temu piwo zyskało aromaty wędzonych śliwek oraz suszonych owoców połączonych ze świeżo wypiekanym chlebem. Możesz je pokochać lub znienawidzić, ale z całą pewnością warto spróbować, do czego gorąco Cię zachęcamy. Etykieta piwa również taka, można powiedzieć, klasycznie cieszynowa i do tego bardzo fajna twa-, e, czaszka, twarz, e, czaszka kozla, kozła, także naprawdę mega, mega, muszę przyznać, że bardzo ładnie to wszystko e, się prezentuje. No dobra, to ja się biorę w takim razie za ocenianie, moi drodzy. I jedna rzecz, pamiętajcie o Instagramie, wbijajcie, zeskanujcie sobie kod Q R, gdyż zawsze tam coś ciekawego się dzieje. Dodatkowe recenzje, informacje, głosowania, no i posty o piwach. Chyba szybko to jakoś powiedziałem, ale takie moje przyzwyczajenie. Postaram się nieco wolniej mówić przy recenzji tego piwa, żebyście cokolwiek zrozumieli. No dobra, moi drodzy, <laughs> nalewam, no i zobaczmy w takim razie, co tutaj będzie. Ładnie, ładnie się prezentuje przy nalewaniu. Mam nadzieję, że teraz prosto w miarę stoi. No dobra, słuchajcie, barwa. Barwa można powiedzieć, że miedziana. E, przefiltrowane, naprawdę no, klarowne bardzo piwo. E, słuchajcie, piana drobnopęcherzykowa dosyć szybko się rozpada, na rantach tylko ostała się i taka beżowa, o beżowej barwie i aromat. Jak, jak wypada aromat? Hm. O, ładnie, ładnie, słuchajcie, klasycznie. Klasycznie, przyjemnie czuć, czuć wędzonkę, e, bardzo fajną, taką dochodzącą, e, drewnianą, taką szynkową, szynkową dokładnie rzecz biorąc wędzonkę. Nieco takiego dymu z ogniska faktycznie snującego się, e, słuchajcie, po lesie. E, naprawdę bardzo ładnie. Tak pełnie, ale również z tyłu czuć tą fajną, taką słodową kontrę, która wychodzi i jest ona naprawdę, nie jest ona taka, nie jest to tylko tło, chociaż jest oczywiście rzecz biorąc przyjemnym tłem, ale wywo-, wychodzi tak śmiało nawet ta słodowość do przodu.
Taka faktycznie chlebowa, orzechowa, karmelowa, ale na pierwszym planie mimo wszystko wędzonka. No ładnie to się prezentuje. A teraz w ogóle piana praktycznie zniknęła, no i turbo klarowne można powiedzieć to piwo. Ale biorę pierwszego łyka. Wasze zdrowie, wasze zdrowie za dobry tydzień. Hmm. <clears throat> Oho, słuchajcie, no przyjemne, przyjemne, bardzo. Nas, może zacznę od tego, co mi się pierwsze rzuca w oczy. Nasycenie umiarkowane, delikatnie takie szczypiące, można powiedzieć, w przełyk. Wędzonka również zachowana, ale wydaje mi się, że w smaku nieco więcej słodowości, ten balans przechodzi w stronę faktycznie słodu, tego chlebowego ciała, tego piwa. Przyjemne, bardzo fajne, bardzo smaczne. Generalnie czuć wszystko, co powinno być tak naprawdę faktycznie do wyczucia. Balans w piwie naprawdę jest świetnie zachowany. Nawet nieco ta goryczka, to trzydzieści I B U jest w miarę wyczuwalna, ta gorycz gdzieś tam w tle się pojawia. Troszeczkę w aromacie takich estrów, estrowe jest to piwo, również dochodzi. Tak z każdym niuchem można powiedzieć, że trochę mocniej tak to gdzieś wygląda, ale ogólnie rzecz biorąc naprawdę świetne, bardzo smaczne, pełne, treściwe, chlebowe, karmelowe. Nie jest to oczywiście treściwość na poziomie barley wine, ani z tych rzeczy, ale jest fajnie zaznaczona słodowość, ta baza słodowa jest spora, ale są tutaj elementy, które ją, można powiedzieć, mocno konturują, przecinają, czyli właśnie ta goryczka, całkiem fajnie zaznaczona. I do tego właśnie ta wędzonka, taka szynkowa, popiołowa, no taka faktycznie można powiedzieć, że drewniana, jest to wyczuwalne. Bardzo ładnie. Słuchajcie, teraz jak w ogóle w szkle wygląda, to jakby miał likier co najmniej jakiś nalany, albo faktycznie barley wine'a. Tak naprawdę tak barrel age'owo wręcz w tym momencie w szkle wygląda bez tej piany. Suszone owoce do tego dochodzące w smaku, jak najbardziej. No, chociaż taki, mi, dla mnie to jest taki orzechowy, orzechy włoskie nieco e, przywędzone, przy, przymądzone jak najbardziej, ale również orzechy włoskie nieco przyprażone. E, to przechodzące w tą stronę. Dobre, naprawdę dobre piwo, trzeba przyznać. Chociaż jak miałbym wybierać między tegorocznym Grand Championem a zeszłorocznym, to ja bym wybrał zeszłorocznego Wee Heavy, bardziej mi e, smakowało, chociaż to również tutaj jest naprawdę bardzo smaczne. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. A jeżeli byście się pytali o cenę, jedenaście złotych kosztowało w sklepie. Tak również, bo w sumie mogę czasem o cenie powiedzieć, bo czasem to zapominam, mówiąc szczerze. jedenaście złotych kosztowało, jeżeli byście byli zainteresowani. To by było na tyle. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Pamiętajcie o Instagramie oraz o innych filmach na YouTubie. Do zobaczenia. Hej!